Witam, witam, witam serdecznie. To jest właśnie filmik instruktażowy specjalnie dla aktualizacji, która właśnie weszła dzisiaj, 15 lutego, więc na tym filmiku dowiesz się wszystkiego tak naprawdę o nowej zakładce, właśnie pierwszej zakładce w grze More Diamonds, mianowicie rywalizacja. Więc teraz tak, jak widzisz po długości tego filmu, to zrób sobie kawę, herbatę <laughs> i startujemy. Jest tu kilka informacji, jest tu dużo informacji z tego względu, że jest to mocno rozbudowana właśnie zakładka, jeżeli chodzi o rywalizację między graczami, więc dlatego przejdziemy sobie ją krok po kroku. Po to jest ten filmik, aby właśnie można było do niego wrócić, żeby go można było wysłać znajomemu i tak dalej, aby po prostu się nie męczyć, nie na własną rękę odkrywać właśnie wszystkie, klikać niepotrzebne rzeczy, tylko po prostu brać i patrzeć i uczyć się i oczywiście znaleźć też własną strategię i własny pomysł właśnie na to wszystko. Więc startujemy. Na początku zapraszam serdecznie do tego, aby przerzucić sobie diamenty z salda gry, czyli tutaj na samej górze co mamy, to jest saldo gry, do właśnie gigamagazynu. Dlaczego? Bo w gigamagazynie, czyli robimy tak, że wybieramy sobie drona albo 1% 7 dni, albo 2% 24 godziny, albo 3% 1 minuta i dajemy transportuj do magazynu i na przykład przerzucamy, nie wiem, ja będę potrzebował powiedzmy, że 4000, więc 1000 sobie przerzucam. Tak? I wyślij dron. I teraz ten dron sobie leci, z góry jak widzimy zniknął 1000, tak? A ten 1000 trafi właśnie tutaj do salda gigamagazynu i w saldzie gigamagazynu są diamenty bezpieczne, a wszystkie tutaj na górze podlegają właśnie walkom, więc jeżeli wiecie, że nie będziecie korzystać właśnie z tych diamentów na samej górze, tak, no to bezpiecznie jest po prostu je przerzucić sobie do gigamagazynu. To jest pierwsza rzecz. Teraz kolejna rzecz, no to zakładeczka pierwsza, tak, mamy właśnie rywalizację i jak to wygląda po kolei. Pierwsza rzeczą, jeżeli w ogóle Was nie interesuje rywalizacja, a macie dużo diamentów, macie na przykład struktury i spływają Wam codziennie diamenty, albo macie radary i chcecie zabezpieczyć te wszystkie diamenty, które po prostu Wam przychodzą, to kupujecie sobie coś takiego jak nietykalność, tak? Czyli dajemy tutaj właśnie zmień i tutaj mamy nietykalność. I teraz każda jedna nietykalność kosztuje 10 diamentów. I jeżeli ją kupimy, tak, no to mamy wtedy nietykalność przez 24 godziny. Jeżeli kupimy na przykład, nie wiem, 10, tak, no to kosztuje to 10, czyli 10, ok, kosztuje to 100 diamentów, tak, i mamy nietykalność przez 10 dni i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeżeli ktoś chce mieć nietykalność, nie wiem, przez 365 dni, tak, no to to będzie go kosztowało 3650 diamentów i wtedy przez cały rok wie, że na pewno nikt nigdy go nie zaatakuje, nie, tak jakby ta zakładka w ogóle dla niego nie istniała, tak? Więc tu mamy właśnie coś takiego, zakładka numer 1. Teraz jak klikniemy kup, to pobierze 3650 Diamentów i będzie pisało, że nietykalność przez 365 dni. Ja z racji tego, że chcę teraz walczyć, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, nie będę tego klikał. I teraz tak, na samej górze mamy informację. Ta informacja tutaj pierwsza jest, ile mamy dostępnych ulepszeń, w tym przypadku 5. Druga informacja to jest, ile mamy pocisków, w tym przypadku 90. I trzecia, ile mamy dodatkowej energii, w tym przypadku 0. Tak, wysłane ataki, czyli ja zaatakowałem 24 razy. Tak, tutaj diamenty z ataków to jest 63,15 i to jest historycznie, tak, bo oczywiście do salda dopisały się już te diamenty, a diamenty z obrony, czyli ktoś mnie zaatakował i ja się obroniłem, to są 4 diamenty. I teraz, żeby cokolwiek zacząć w tej zakładce, potrzebujemy właśnie ulepszeń. Ulepszenia kupuje się właśnie w sklepie, tak? I teraz, jak widzicie, ja mam VIP-a oczywiście, tutaj na samej górze widzicie. I teraz co daje VIP? W tej zakładce VIP daje 50% taniej na wszystko. Czyli jeżeli ktoś nie ma VIP-a, to tutaj w cenie ulepszeń będzie widział 20 diamentów, w cenie amunicji będzie widział 2 diamenty, a w cenie energii będzie widział 4 diamenty i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest informacja też dla Was, że warto mieć VIP z tego względu, że jeżeli ktoś chce się upgrade'ować w tej zakładce, to warto mieć VIP-a z tego względu, że po prostu ma 50% taniej na wszystkie rzeczy. I teraz, jeżeli chcemy się ulepszyć, tak, no to musimy mieć ulepszenia. No i wchodzimy sobie do sklepu, kupujemy na przykład 100 ulepszeń, tak? 100 ulepszeń to jest 1000 diamentów, klikamy kup i teraz z góry pociągnęło nam 1000 diamentów, a dopisało nam się punkty ulepszeń 105. Miałem 5, teraz mam 105, tak? Jeżeli chcę kupić amunicję, no to wpisuję na przykład 100, tak? I teraz 100 diamentów zamieniam na 100 amunicji, klikam Enter, pociągnęło z góry 100 i amunicja wzrosła na 190, tak? Jeżeli chciałbym energię kupić, też na przykład, nie wiem, 50 energii, tak? No to wiadomo, że kosztuje to 100 diamentów, dajemy kup, pobrało, tak? I mamy 50 energii. Nietykalność, no to mamy brak nietykalności, tak? Bo w tym przypadku właśnie nie korzystaliśmy z niej. Teraz zakupiliśmy właśnie sprzęty, to możemy teraz się upgrade'ować, tak? I teraz tak, jeżeli chodzi o hangar, to hangar jest złożony z 4 rzeczy. Czyli tak naprawdę upgrade'ujemy 4 rzeczy, czyli bronimy się przed 4 rzeczami. Możemy bronić swój hangar pod kątem właśnie rakiet, pod kątem ognia, pod kątem elektryczności albo pod kątem wody. I w ten sposób automatycznie atakujemy. I tutaj już jest strategia z tego względu, że nie mamy pojęcia, jak przeciwnik ma upgrade'owany hangar.
Czyli możemy upgrade'ować, że na przykład, nie wiem, chcemy 100 upgrade'ów dać na ulepszenie, dajemy 25 właśnie na rakiety, 25 na ogień, 25 na elektryczność, 25 na wodę. Możemy tak zrobić. Możemy zrobić, że rakiety 50, ogień 50, elektryczność 0, woda 0. Możemy się bronić tylko przed rakietami i na przykład rakiety dać 100, tak? A wszędzie 0, 0, 0. To zależy od Was, od Waszej strategii, od tego, aby zmylić też przeciwnika. Z tego względu, że jeżeli ktoś Was będzie atakował na przykład dronem o sile 30, a Wy macie na przykład rakietę obrona 29, no to Was będzie mógł zniszczyć, tak? Bo on ma 30 atak rakiety, Wy macie 29 obrony przeciwrakietową, tak? Czyli jeden tutaj punkcik przeważa właśnie na jego korzyść. Ale jeżeli na przykład upgrade'ujecie 50 upgrade'ów rakietę i 50 ognia, a on ma 30, tak? To tak naprawdę wyszczela pociski, wy te pociski bez problemu bronicie, tak? I otrzymujecie za to dodatkowe diamenty, o tym też za chwilę. Więc teraz, żeby ulepszyć, to po prostu wydajemy te ulepszenia, które mamy. Tutaj wskazujemy po prostu, że chcemy, powiedzmy, ten rakiety ulepszyć po 10. I teraz zwróćcie uwagę, że nie zabiera nam już diamentów żadnych za ulepszenie, czyli mam 2850 na górze diamentów, kupuję 10 ulepszeń, Enter. Mam poziom 10, a diamenty mi nie zniknęły. Z tego względu, że pobiera właśnie z tego konta. Czyli miałem 105 ulepszeń, teraz mam 95 ulepszeń. I te ulepszenia po prostu sobie rozrzucam. Na przykład dajemy tu 10, na chwilę damy tu 10 i tu 10 na przykład, tak? Co za tym idzie, hangar urósł nam do 44, do 40 poziomu, tak? Bo suma, czyli 10, 10, 10, 10 to jest 40. I tutaj mamy informację, że maksymalnie możemy upgrade'ować się do 40 poziomu w tym przypadku, tak? Ważna informacja też, nie ma górnej granicy ulepszeń. Ktoś może ulepszyć do 1000, do 10 tysięcy, do 12 tysięcy levelu i tak dalej, i tak dalej. To już jest od Was zależne, jak to chce się ulepszać i do jakiego poziomu dojść. I tutaj mamy informację, czyli hangar mamy 40, a w sumie poziom mamy 55. To znaczy, że mamy zakupionych tyle sprzętów, że suma wszystkich sprzętów, wszystkich dronów, które tutaj widzicie, to jest 55, tak? Ale nie może jednostkowy dron przekraczać ilości hangaru, tak? Czyli nie mogę upgrade'ować swojego na przykład drona do 1000 poziomu. Dlaczego? Bo system będzie krzyczał, że słuchaj, słuchaj, poziom hangaru jest 40, więc nie możesz upgrade'ować powyżej 40. Jeżeli ktoś chce powyżej 40, to musi upgrade'ować hangar na 40. Czyli tu jest zasada 50 na 50, czyli tak mocno jak mamy upgrade'owany hangar, tak mocno możemy upgrade'ować drony. Teraz tu mamy nazwę naszego hangaru. Normalnie mamy oczywiście numer ID, tak? Ale możemy sobie też zmienić na przykład P, A, T, R, Y, K.
Tak, OK i dajemy zmień. I tutaj automatycznie nasz hangar już nazywa się Patryk. I jak my będziemy atakować, jak ktoś będzie nas atakował, to będziemy mogli wpisywać Patryk i wtedy będziecie atakować dwójkę, tak? Albo po prostu wasi znajomi, jeżeli wy jakoś tam się nazwiecie i wyślecie mu albo swój numer ID, albo właśnie swoją nazwę i wtedy możecie między sobą walczyć. Mamy coś takiego jak zaatakuj, to do tego dojdziemy. Ranking, no to oczywiście możecie sobie zobaczyć. Tutaj odświeża się w czasie rzeczywistym wszystkie właśnie rankingi, jeżeli chodzi o punkty, kto ile ma punktów, tak, XP, ataki, tak, ataki w ciągu 24 godziny, kto ma jakie najmocniejsze drony, tak, kto ma największy hangar i tak dalej, i tak dalej, kto ma największy poziom i tak dalej, i tak dalej. To się zmienia. Oczywiście możecie sobie na to wszystko tutaj patrzeć i sprawdzać. I rywalizować właśnie między sobą, jeżeli chodzi o rankingi. I teraz tak, mamy oczywiście historię ataków, czyli jeżeli ktoś Was zaatakował, kogoś Wy zaatakowaliście, o tu widzicie, o na przykład Patryk, tak, czyli 02 jest automatycznie już nazwany też Patryk. No i tutaj widzicie wszystkie swoje wygrane i przegrane, jeżeli chodzi o historię właśnie związaną właśnie z tymi atakami. I teraz jedziemy do dronów. Dronów mamy w sumie 10. I one różnią się czym? Różnią się oczywiście kosztem, czyli mamy pierwszy za jeden diament i on wymaga tylko dron poziom 1, tak, mamy dron atakujący drugi, on wymaga poziom 10, tak, mamy tutaj poziom trzeci, tak, mamy 50 diamentów, wymaga poziom, nie, czy poziom 5, ten poziom 10, ten poziom 15, tak, wymagania, ten 25, ten 50, ten setny, ten 300, ten 500, ten 1000, tak, czyli muszę mieć hangar 1000, żeby móc sobie takiego drona kupić i oczywiście oprócz tego też diamenty, więc tutaj już drony kupuje się za diamenty. I teraz tu, gdzie mamy ulepsz, to znaczy, że już został on kupiony, tu też jest ulepsz, ale tego mogę kupić. Teraz wymagania spełniam z tego względu, że mam poziom 10 i mam też 50 diamentów. Dajemy kup i dajemy potwierdź kup, tak? Zniknęło z góry 50 diamentów, wskoczył nam jako ulepsz, czyli wiemy, że go mamy i po prostu mamy teraz już 3 drony. Mamy pierwszy, drugi i trzeci, tak? I teraz ta informacja tutaj jest bardzo ważna, czyli 6 na 10, 19 na 20, 25 na 25. To znaczy, że energii w tym dronie zostało jeszcze 6 na 10, tak, 19 na 20, 25 na 25. Energia w dronach jest bardzo potrzebna z tego względu, że jeżeli atakujemy, to wszystko zużywa energię, tak? Czyli żeby dolecieć, zużywamy energię, żeby zaatakować kogoś, zużywamy energię i ta energia przy każdym ataku się traci, ale co dobre, Przy każdej godzinie odnawia Wam się jedna energia. Czyli tak jak tutaj mamy 6 na 10, wcześniej było 0 na 10, minęło 6 godzin, mam już 6 na 10. Jeżeli minie kolejne 4 godziny, będę miał 10 na 10, czyli tak naprawdę przez noc naładuje mi się ten dron właśnie do poziomu 10. Oczywiście, jeżeli nie chcę czekać, a chcę atakować właśnie mocno, to oczywiście możemy sobie wejść do takiego drona i daj użyj energii, tak? I daję użyj i mam 7 na 10, 8 na 10, 9 na 10, 10 na 10. I zapłaciłem 4 energiami, które kupiłem wcześniej na górze, tak? Miałem 50 energii, mam teraz 46, ale dzięki temu mam naładowany dron 10 na 10, mogę teraz atakować i mam 10 energii. Tutaj, jeżeli chodzi o energię, to mamy tyle, tak? Jeszcze dron możemy ulepszać pod kątem przeładowania i zaraz zobaczycie w walce, jak wygląda. Tutaj specjalnie nie będę go upgrade'ował, żebyście widzieli różnicę, bo zaatakuję sobie raz właśnie bez ulepszenia przeładowania, a zaatakuję drugi raz z przeładowaniem i zobaczycie, jaka jest właśnie różnica. Druga rzecz, czyli tutaj tempo przeładowania, to znaczy jak nacisnę pocisk, to zanim mi się naładuje do drugiego pocisku, mija jakiś czas. Więc jeżeli mamy kiepsko upgrade'owany ten poziom, to mija długo, dużo czasu, żeby móc wyszczelić drugi pocisk. Jeżeli mamy dobrze to upgrade'owane, to możemy strzelać tak naprawdę co chwilę, co sekundkę, co nawet mniej niż sekundkę, wszystko zależy od naszego tempa naciskania. To jest jedna rzecz, czyli przeładowanie, czyli jak szybko strzelamy. Druga rzecz, pojemność. I to jest bardzo ważne. Pojemność polega na tym, ile jesteśmy w stanie zabrać diamentów od przeciwnika w momencie, gdy już nie ma hangaru. Czyli jeżeli atakujemy kogoś i rozwaliliśmy mu hangar do zera, a tylko wtedy jak rozwalimy mu hangar do zera, to jesteśmy w stanie dostać się do jego skarbca, czyli dostać się do jego diamentów, do jego diamentów oczywiście w saldzie gry, nie do gigamagazynu. I wtedy możemy zabrać te diamenty, ale jeżeli nie mamy upgrade'owanej pojemności, czyli pojemność mamy na 1 czy na 0, to wiadomo, że nie jesteśmy w stanie zabrać diamentów. Teraz w tym przypadku poziom czwarty polega na tym, że pojemność 4 to znaczy, że ja przy każdym ataku, jeżeli kogoś zaatakuję, mogę zabrać mu maksymalnie 4 diamenty. Tak? Czyli jeżeli ja sobie teraz ulepszę to bardziej i na przykład dodam sobie tu jeszcze 5, tak, to dajemy dokup, wskoczyło mi na 9, czyli ja teraz atakując kogoś mogę mu zabrać za jednostkowym atakiem, mogę mu zabrać 9 diamentów, tak? Więc jeżeli on ma na przykład, nie wiem, 90 diamentów, to musiałbym na niego jechać 10 razy, tak, żeby pozabierać mu raz 9, wrócić, znowu atakować go 9, znowu wrócić i tak dalej 10 razy, to zabiorę mu 90 diamentów, tak? No i energia, oczywiście wiemy, o co chodzi. Teraz tutaj mamy też oczywiście do upgrade'owania naszego drona, czyli upgrade'ujemy go pod kątem tak samo jak broniliśmy się nasz hangar, tak? Czyli możemy atakować i robić drona z bardzo mocną rakietą, albo z bardzo mocnym ogniem, tak? Albo z bardzo mocną elektrycznością, albo z wodą. Wszystko zależy, jak chcemy się nastawić. Czy chcemy nastawić się, żeby ten akurat dron atakował mocno właśnie rakietami, no to wchodzimy sobie i klikamy na przykład 60, tak, że chcemy ulepszyć go rakiety do 60, dajemy ulepsz i wyskakuje nam informacja zbyt niski poziom hangaru. No właśnie, ja mówiłem Wam wcześniej, żeby upgrade'ować, nie możemy upgrade'ować więcej niż i mamy hangar, tak? Hangar mamy 40, więc ja specjalnie kliknąłem 60, żeby Wam pokazać, że się nie da. Więc na pewno możemy sobie zrobić 10, bo hangar mamy 40, więc 10 na pewno nam wejdzie. Poszło. Tak, czyli ten dron mamy upgrade poziom 10 rakiety, tak? Czyli możemy atakować dronem jedynką, tak? Możemy atakować rakietami, mamy je mocno rozbudowane i za każdym razem jak zaatakujemy, będziemy mogli wziąć 9 diamentów. Ok, no to wyruszamy. Czyli mamy wszystko, możemy atakować. Teraz atakujemy i teraz atakujemy losowo, czyli wybieramy sobie spośród wszystkich dronów, czy spośród wszystkich hangarów w naszej kategorii, wybieramy ofiarę tak naprawdę, tak? Więc tutaj wszystko zależy od nas. Oczywiście możemy kliknąć losowy i wtedy system nam znajdzie jakiegoś użytkownika, ale możemy też zaatakować swojego kumpla. Na przykład ja będę atakował ID6, to jest jedno z moich drugich z innych kont, tak? I zobaczymy, co się będzie działo. I numer 6, zobacz. Sprawdzamy, czy możemy go zaatakować. I teraz po pierwsze musimy wybrać, czym chcemy go zaatakować. Tutaj system nam podpowiada, czy chcemy dron 1, dron 2 czy dron 3. My upgrade'owaliśmy dron 1, więc wybieramy sobie dron 1, tak? Klikamy. Jest przygotowanie walki i walka się zaczyna. Mamy 30 sekund na to, żeby go atakować. I teraz każdy, ja oczywiście powiem teraz atakować, nie gadać, <laughs> ale każdy nasz przyciśnięcie powoduje, że wyszczelimy pocisk. I teraz ja daję atakuj rakietami, bo rakiety mamy mocno upgrade'owane i przeładowanie. Jest koniec walki z tego względu, że hangar został zniszczony. Czyli w tym przypadku Patryk wygrał z tego względu, że akurat ID6 nie miało w ogóle żadnej obrony, czyli nie było tam żadnego hangaru. Od razu podczas jednego pocisku udało nam się dostać do serca, tak, czyli do tego, że ukradliśmy mu 9 diamentów. Dlaczego 9? Bo tylko tyle jesteśmy w stanie zabrać, bo nasz dron tylko 9 potrafi zabrać rzeczy, tak? Teraz wychodzimy stąd i patrzymy, co się wydarzyło. Mamy historię, więc w historii widzimy, o, ten atak, tak, Patryk atakował, 0,6 się broniło, nagroda nasza to 9 diamenty, ukradziono właśnie 9, dostaliśmy XP, no i jeden diament dostał obrona. I już mówię, o co chodzi. Chodzi o to, że jeden pocisk wyszczeliliśmy, a każdy pocisk wyszczelony nas kosztuje jeden diament, tak, no bo tyle kupiliśmy za jeden diament, kupiliśmy pocisk, ale Ten atakowany za to, że przyjął na klatę jeden pocisk, to dostaje nagrodę w wysokości 0,8 diamenta. Tak, tu jest zaokrąglone do jednego diamenta, więc 0,8 diamenta dostaje ten przeciwnik za to, że obronił się. Gdybyśmy wystrzelili 10 pocisków, to dostałby 8 diamentów, tak? Wystrzelilibyśmy 100 pocisków, dostałby 80 diamentów nagrody za to, że się obronił. A w drugą stronę, jeżeli my byśmy zniszczyli mu hangar, to nasz hangar, czyli nasz jedno ulepszenie kosztuje 10 diamentów, tak? Ale za to, że potrafimy zniszczyć właśnie podczas walki komuś jeden poziom hangaru, otrzymujemy 8 diamentów. Te wartości są zmienne, więc to jest na dzień dzisiejszy właśnie takie warunki, więc to też się nie nastawiać, że w momencie, gdy słuchacie już tego nagrania, a mogło minąć miesiąc, pół roku, tak, to mogą być inne, tak? Ale tak jak mówię, na dzień dzisiejszy, na 15 lutego 2024 jest właśnie tak. I tutaj dostajemy te informacje, co udało nam się zrobić. Te diamenty oczywiście poleciały nam do salda gry, ale mamy również tutaj informację, że atakowaliśmy 25 razy i mamy w sumie 72 diamenty z naszych ataków. Teraz atak trwa 30 sekund, czyli nie możemy zaatakować od razu tego samego gościa, bo system będzie nam krzyczał, że ten gracz jest już atakowany. I teraz tak naprawdę jakbym ja wiem, że numer 6 teraz nie ma hangaru, bo został rozwalony do zera, więc ja mogę go zaatakować jeszcze raz. Znowu wybieram dron numer 1, teraz się pozmieniało z tego względu, że ten jest bardziej naładowany, ale my i tak chcemy jedynką atakować z tego względu, że wiemy, że mamy w jedynce mamy nośność, że tam właśnie pojemność 9, czyli znowu jak zaatakujemy, oczywiście przeciwnik zniszczony, bo już wiemy, że zniszczony i znowu dostajemy 9. I tak naprawdę cały czas możemy atakować i dostawać 9. A wychodzi komunikat, że jednak przeciwnik jest atakowany. To znaczy nasz wcześniejszy atak, który powinien trwać pół minuty, trwał szybciej, bo my szybciej go zniszczyliśmy, ale i tak system nie przepuszcza walk. To jest specjalnie tak zrobione, że 10 osób naraz nie może Was zaatakować, tak? Czyli jeżeli ktoś już Was atakuje, to żaden inny gracz nie jest w stanie Was zaatakować, żeby nie było, że nagle macie, nie wiem, 100 ataków naraz, więc w żaden sposób nie jesteście w stanie nic zrobić. Tu jest tak zrobione, że każdy może mieć jeden atak i po pół minucie będzie można go zaatakować znowu. Więc znowu, jak wchodzę w historię, znowu zaatakuję, wybieram znowu drona numer 1, tak, i znowu mogę atakować. Oczywiście to się zdarza tylko wtedy, że wiemy, że dany hangar się nie broni, tak? Czyli w tym przypadku tutaj nie ma obrony, no bo nikt nie wybudował. Oczywiście możemy się naciąć na to, że w tej sekundzie przeciwnik jest w stanie sobie dokupić hangary, dokupić sobie mocne jakieś rzeczy i może nas po prostu zaatakować, albo po prostu no nie będziemy w stanie go zaatakować, bo zobaczymy, że ten przeciwnik się broni. Ale jak na razie w tym przypadku szóstka się nie broni, tak, więc tak to wygląda. Teraz, jeżeli chcielibyśmy, mamy diamenty i chcielibyśmy więcej brać za jednym razem, a nie tylko 9, no to wchodzimy w ulepsz drony, wchodzimy w pojemność i klikamy na przykład 11 jeszcze, tak? Czyli będziemy mieli wtedy w sumie poziom 20. I teraz, jeżeli zaatakujemy, też zaatakujemy szóstkę i też wybierzemy drona numer 1, wybierz, jest przygotowanie ataku, atakujemy, no to teraz chyba wiecie, ile nam się uda zabrać diamentów. Taran! 20 diamentów. Dlaczego? Bo maksymalnie jesteśmy w stanie wziąć 20. Czyli wiemy, że ID 6 ma co najmniej no tyle diamentów, bo tyle nam się udaje ich zebrać. Dobra, zostawmy tę szóstkę bidną, bo <laughs> ciągle została atakowana. Teraz zrobimy coś szalonego, mianowicie zaatakujemy i zaatakujemy losowo. Wybieramy drona numer 1, tak? I teraz nie wiemy, zaatakowaliśmy, przepraszam, <laughs> zaatakowaliśmy 20 439 i atakujemy rakietą, atakuj. Hangar został zniszczony, nagroda 0, 0. Dlaczego? Z tego względu, że na tym saldzie gry nie było żadnych diamentów. Więc przy tym ataku niby wygraliśmy, bo zaatakowaliśmy i zwyciężyliśmy, ale matematycznie rzecz biorąc jesteśmy stratni jeden diament. Dlaczego? Bo musieliśmy wystrzelić jeden pocisk, co za tym idzie, kosztował nas jeden diament, więc automatycznie tutaj przeciwnik dostał 0,8 diamenta. Czyli on jak się obudzi rano, to zobaczy, że na saldzie gry ma 0,8 diamenta, bo ktoś go zaatakował, nie miał co stracić, bo nie miał w ogóle upgrade'owanych radarów czy hangarów, ale również nie miał żadnych diamentów na saldzie, więc tak naprawdę się obronił. To działa też w ten sposób, że jeżeli ktoś z Was wybuduje bardzo dobry mechanizm obronny, tak, czyli bardzo dobry hangar i 100 ludzi Was zaatakuje na przykład przez noc i wszyscy odbiją się od Waszych murów, tak, i nic Wam nie zniszczą, to okaże się, że z każdego tego ataku otrzymaliście jakąś nagrodę. Więc może się okazać tak, że jak sobie dobrze upgrade'ujecie, to się może okazać w ten sposób, że dostaniecie na przykład, nie wiem, 5, 10, 50, 200, 500 diamentów właśnie z obrony, tak? To wszystko zależy właśnie już od Waszej strategii. No dobra, no to atakujemy dalej, tak? I znowu możemy dawać losowo. Oczywiście pamiętajcie, że to jest miecz obosieczny, bo te osoby dostaną tą informację, że zostały zaatakowane. Teraz atakuję 2, 2, 3, 8, 1, tak? I znowu klikam atakuj. Zobaczymy, hangar został zniszczony i patrzymy, ta sama sytuacja, czyli ten hangar nie miał żadnych rzeczy, tak? Czyli był pusty. Oczywiście to się zdarza dzisiaj mocno z tego względu, że dopiero startuje parę godzin, dopiero jest ta aktualizacja, więc osoby jeszcze nie zdołały się uzbroić tak naprawdę, tak? Więc tak to wygląda. Oczywiście znowu straciliśmy jeden diament. Te osoby tak naprawdę zyskały 0,8 diamenta dzięki tym atakom.
I tak dalej, i tak dalej. I teraz jak wrócimy do naszego drona, to widzimy tu, że ma 4 na 10. To znaczy każdy nasz atak kosztował nas energię. I teraz tak, nie wiem, czy tutaj uda mi się zaatakować. Nie, tego mi się nie da zaatakować. Żeby Wam pokazać właśnie walkę, czyli pokazać Wam kogoś, kto jest upgrade'owany, ale nie wiem, czy mi się tak uda z pamięci. Z kim ja to tam walczyłem? 4, 4, 8, 8. Zobacz. Nie, przeciwnik jest atakowany. To nie, to znaczy, jeżeli jest atakowany, to znaczy, że ma albo jest w tym momencie atakowany, albo po prostu ma wykupioną właśnie nietykalność. Dobra, no niestety nie pokażę na tym nagraniu, jak to jest, jak się bombarduje kogoś, z tego względu, że właśnie nie mam kogo zaatakować. Akurat to jest tak, więc... No dobra, kiedyś jeszcze Wam pokażę. Chodzi o to, bo sami zobaczycie. Chodzi o to, że jeżeli się atakuje kogoś, to znowu spróbujmy losowo, ale to raczej przy takim zagęszczeniu ruchu to nie da rady. 148 atakujemy ID i znowu jak atakujemy, to w tym przypadku moglibyśmy atakować na przykład jeszcze 10 razy, no ale wszędzie jest to samo, czyli pusto. To nie. Dobra, więc możemy atakować tak długo, przez pół minuty możemy atakować i wystrzeliwywać dużo pocisków. Ale oczywiście wszystko zależy, ile mamy pocisków, czyli w tym przypadku moglibyśmy wyszczelić 183 pociski, ale też musimy zwrócić uwagę, że każde wyszczelenie pocisku również kosztuje energię drona, więc w tym przypadku, gdybyśmy wyjechali dronem jedynką, gdzie ma tylko 3 na 10, to tak naprawdę w najlepszym rozgrywce moglibyśmy wyszczelić tylko 3 razy, 3 pociski, z tego względu, że brakłoby nam energii właśnie w dronie. Więc jeżeli idziemy na większą walkę, tak, to wybralibyśmy dron na przykład 20, dron trójka, czyli 25 na 25, bo moglibyśmy tutaj atakować mocniej. Oczywiście im więcej, jeżeli zaczynamy walczyć na poważnie, no to bierzemy drony te lepsiejsze, tak, no bo tu w tym przypadku mamy aż 500 możliwości, tak, ataku, więc tutaj wystarczyłoby mieć większą ilość nabojów i moglibyśmy mocno atakować. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o tą zakładkę, to tak naprawdę filmik będzie dobiegał końca. Z tego względu, że oczywiście tutaj każdy dron możecie sobie ulepszać pod kątem właśnie rakiet, ognia i tak dalej. Możecie sobie ulepszać pojemność, możecie ulepszać sobie przeładowanie. Tak naprawdę możecie ulepszać albo jedynkę, albo na przykład kupić sobie, nie wiem, piątkę, dziesiątkę, tak? To wszystko zależy już od Was. Wtedy macie mocniejsze te hangary, mocniej, znaczy te drony, mocniejsze one są i macie też kilka. Czyli w tym przypadku działa to w ten sposób, że macie możliwość po prostu ulepszać te radary i walczyć kilkoma, tak? Czyli jak Wam jeden straci energię, możecie walczyć drugim i przez noc się Wam one naładują, chyba że będziecie chcieli, to dokupicie sobie energii, tak?
Teraz tak, jeżeli chodzi o te, właśnie tutaj informacja było, że 20 historii ataków, to jest trochę błąd, na ten moment jest to jako błąd. I jeżeli chodzi o hangar, tak, to ta wartość, te 9 milionów diamentów to jest na saldach użytkowników. Tutaj nie są brane informacje o gigamagazynie, stąd też właśnie ta liczba jest mniejsza niż powinna być, bo jest trochę więcej diamentów, ale będzie aktualizacja, więc będzie to poprawione. Na dzisiaj, na 15 lutego jest właśnie ta wartość, która po prostu jest błędna, bo nie bierze wszystkich diamentów, tylko diamentów, które są w saldzie gry. Więc to jest też błąd, ale to też naprawię. I teraz, no chyba tyle, jeżeli chodzi o tą zakładkę. Oczywiście możecie pytać, możecie zadawać pytania i będziemy działać dalej. Serdecznie zapraszam właśnie do tego, aby <laughs> walczyć ze sobą, tak, bronić się, mieć własną strategię, sprawdzać się i oczywiście cieszyć się grą More Diamonds. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!